Oto stacja ładowania hulajnóg z LEGO City, a w tym filmie powiem Wam, dlaczego warto ją nabyć. Ok, znajduje się ona w takim blistrze, w takim kartoniku. Po tym jak pomęczymy się trochę z wyciągnięciem tego blistra z tego kartonika, to możemy otworzyć tą niewielką, małą, skromną instrukcję, później zbudować ten zestaw i się mu przyjrzeć. W zestawie mamy pięćdziesiąt elementów i jego cena katalogowa to pięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale teraz jest na stronie LEGO na promocji jakieś trzydzieści złotych. Także jeśli nie znajdziecie jeszcze lepszej oferty na ten zestaw, to polecam się zainteresować jego kupnem właśnie na LEGO Shopie. Mamy tutaj trzy minifigurki. Tutaj jest pani serwisant, która może naprawić tą stację w razie takiej potrzeby. Jest to, jak możemy zauważyć na pudełku, ekskluzywny nadruk. Tutaj z przodu ma takie dwie kieszenie, ogólnie taki biały uniform, a są jeszcze takie logo albo taki symbol ogólnie elektrycznych sprzętów, hulajnóg i tak dalej. W ręku ma jeszcze taką skrzynkę z różnymi narzędziami, taką granatową, a także standardowy, prosty klucz francuski. Następną figurką jest ten tutaj starszy pan, który ma taką popularną koszulę właśnie w kratkę, a także niebieski kask. No i takie po prostu szare spodnie. Może te elementy nie są jakieś bardzo unikatowe, ale myślę, że na przykład jeśli budujecie jakieś miasto, to dobrze jest mieć po prostu takie standardowe figurki po prostu takich mieszkańców. No a to jest trzecia postać, jest to chyba taka nastolatka, ma ona krótkie fioletowe nóżki, także to jest dość rzadki element. Taki fajny torsik z tym popularnym logo w LEGO City oraz takimi rozlanymi farbami z tyłu. To już się chyba pojawiało w niektórych zestawach, ale ja cały czas uważam, że jest to super koszulka albo bluza. No a także jeszcze element fioletowego kasku z jasnymi włosami, także to się też rzadko zdarza. No i ma ona jeszcze dwa wyrazy twarzy. Jeden taki, w którym puszcza do nas oczko, a także drugi taki już bardziej normalny, o ile można tak powiedzieć. Ok, przejdźmy już do samej stacji ładowania hulajnóg. Mamy tutaj dwie takie turkusowe hulajnogi. Oczywiście tutaj mamy kierownicę i tak dalej, a z tyłu tak samo to logo właśnie elektrycznych sprzętów i też być może miejsce, w którym się ładują te hulajnogi. No i oczywiście szare kółeczka. Te hulajnogi są dość rzadkie, ale jak zaobserwowałem, pierwszy raz ten odlew pojawił się w dwa tysiące osiemnastym roku, także to taka ciekawostka. Ok, przejdźmy do samej stacji. Jest ona prosta. Mamy tutaj dwa miejsca na te hulajnogi. Jeśli na przykład byśmy kupili więcej takich zestawów, to byśmy mogli przedłużyć tą stację i włożyć tutaj więcej hulajnóg. No ogólnie jest ona taka zaokrąglona, także nowoczesna i takie dość popularne kolory w LEGO City, czyli biały, jasnozielony i turkusowy.
Tutaj mamy jeszcze wykończone te elementy takimi grillami, także bardzo ładnie się przebija tutaj ten turkus, a także jumpera, na którym jest już przyczepiony taki panel słoneczny. I właśnie jak można zakładać po całym koncepcie tych elektrycznych hulajnóg, to wydaje mi się, że one się właśnie ładują tutaj za pomocą tych słonecznych paneli, także to jest, wydaje mi się, fajne i takie ekologiczne. No i po prostu je tutaj wciskamy za pomocą tej części, która pomaga też tym hulajnogom się utrzymać, a także możemy je tak złożyć i zamknąć tą kierownicę. Mamy jeszcze dwa elementy zapasowe, czyli taki tutaj chwytak, który mamy w każdej z hulajnóg, a także ten nadruk, który na pewno można wykorzystać w jakimś ciekawym miejscu. I co sądzicie o tym zestawie? Według mnie on będzie świetnym dodatkiem do jakiegokolwiek miasta LEGO, albo po prostu, żeby stworzyć taką fajną scenkę i się nim trochę pobawić.
Ponieważ dostajemy tutaj dość nietypowe elementy. Dostajemy tutaj także dwie hulajnogi, które jeszcze nie są aż tak pospolite w LEGO. Dostajemy także tutaj limitowany strój, taki fajny element włosów z czapką, tutaj element włosów z kaskiem, a także tutaj zaokrąglone elementy.
te panele słoneczne,
No i ogólnie uważam, że ta stacja wypada całkiem nieźle jak za tą cenę.
Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli chcecie zobaczyć więcej recenzji, a także więcej vlogów, to zachęcam do subskrypcji kanału, a także przypominam, że już jutro o godzinie szesnastej odbędzie się premiera pierwszego odcinka mojej nowej serii Klockowe Projekty. A na dzisiaj to już tyle. I na sam koniec mam jeszcze tutaj hulajnogę z LEGO Friends, z najnowszego zestawu z Bubble Tea, który również recenzowałem w takim różowym kolorze. Może ona tutaj dołączyć do tych dwóch hulajnóg i wszyscy mogą sobie wziąć po jednej. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!